Witamy w studio portalkomunalny.pl. Dzisiaj naszym gościem jest pani Katarzyna Błachowicz, reprezentująca firmę Centrum Kooperacji Recyklingu, a także Klaster Gospodarki Odpadowej i Recyklingu, Krajowy Klaster Kluczowy. Witam pani Katarzyno.
Witam serdecznie Państwa, witam serdecznie Panie redaktorze, dziękuję za zaproszenie.
Pani prezes, ta obecna sytuacja, z którą się wszyscy mierzymy, uaktywniła również funkcjonowanie klastra w takim, powiedzmy, kryzysowym znaczeniu. Proszę nam powiedzieć, co się dzieje w tej chwili w klastrze, w podmiotach, które on skupia, jak one funkcjonują, jak one działają, jakie podejmują ruchy w kierunku jakby konsolidacji wspólnych działań.
Dziękuję bardzo za to pytanie, bo jest ono kluczowe w obliczu tego, co dotyczy wszystkich naszych firm, przedsiębiorstw, a także pracowników. Przypomnę tylko, że w klastrze to jest chyba idealny moment na, niestety idealny moment, ponieważ na solidarność, bo ona powinna zawsze być, ale tutaj jednak pandemia i epidemia powoduje taką większą solidarność, współpracę między firmami, już nie tylko w sektorze branży gospodarki odpadami i recyklingu, ale też pomiędzy innymi. My jako klaster akurat mamy tą dobrą wiadomość dla wszystkich i razem taką platformę współpracy, bo mamy jakby instytucje naukowe, mamy naukowców, mamy też ten biznes, parki technologiczne, więc proszę sobie wyobrazić, że brakujące elementy do środków dezynfekujących możemy w jakiś sposób inni oferują. Możemy tutaj stworzyliśmy też taką platformę rozmów, oferty, ale także zakupowej, bo niektórzy przekształcają swoje zakłady, mają taką możliwość przekształcania swoich zakładów w takie centra produkcji też środków dezynfekujących, albo tym się zajmowali pobocznie, bo to nie była kluczowa ich działalność, byli w klastrze jako podmioty zajmujące się tylko odpadami, a tu nagle sytuacja powoduje, że całe środki wszystkie trafiają do zakładów. I tu jest kluczowe to, że przepływ informacji, te napływają od nas informacje też codziennie. Tutaj staramy się je połączyć, jakie takie centrum dowodzenia, połączyć jedno z drugim i to nie tylko już nawet od klastrowiczów, ale współpracujemy też z innymi klastrami. Jedni się specjalizowali w lotnictwie, inni medycynie czy w chemii i proszę mi wierzyć, dostaję informację, brakuje nam elementów respiratorów. Dobrze działamy, my tu przekazujemy, bo akurat na przykład te elementy nasi producenci czy recyklerzy tworzyw sztucznych mają. Poszukiwany jest płatek bezbarwny, oczywiście PET, do produkcji przyłbic też działamy. Niektórzy produkujący worki na śmieci, no oczywiście to zabezpieczenie stóp też jest istotne, czy fartuchy. To cały czas tutaj zbieramy te informacje, tylko one muszą być sfokusowane w jednym, więc klaster ma to do siebie, że zbiera te informacje od wielu, wielu podmiotów, pewnie tak samo jak wszystkie organizacje czy stowarzyszenia i to jest jakby jeden głos w jednym miejscu, bo proszę sobie wyobrazić, że nagle, nie wiem, 100 tysięcy takich informacji napływa do Ministerstwa Zdrowia czy Rozwoju. To są przedrzeć się przez te wszystkie informacje i wybrać je, skonsolidować, to działanie dosyć trudne, więc klastry teraz odgrywają, w ogóle w całej Europie to się teraz dzieje, odgrywają dosyć kluczową rolę tutaj integracji. Zbieramy te informacje, to może nie jest trudne, ale to 100-200 podmiotów zebrać, przepływ informacji, ta baza, taki centrum dowodzenia, to się dzieje. Oczywiście wszyscy zmagamy się z różnymi innymi działaniami, które wpływają, bo sytuacja jest, jak pan redaktor sam zauważył, jest bardzo dynamiczna i codziennie mamy kolejny napływ informacji.
Które z tych problemów, które do Was docierają od Waszych członków, są w tej chwili dla nich najistotniejsze?
Na pewno <clears throat> najistotniejsze to było nawet nie od członków, tylko tutaj działaliśmy też przy opiniowaniu tarczy antykryzysowej. I to dotyczyło wszystkich, bo dotyczyło pracowników i przedsiębiorców, więc tutaj konsolidacja w ogóle wszystkich przedsiębiorców była bardzo istotna, bo tu już nie ma ważne, czy to jest sektor, przepraszam, że tak powiem, sektor branży odpadowej, czy inny sektor, to dotyczyło wszystkich, więc bardzo intensywne działania przez ostatnie 2 tygodnie, opiniowanie, weryfikowanie, w ogóle podawanie też informacji, żeby to było spójne, żeby to rozporządzenia, które się zmieniają, czy ta ustawa była kompleksowa, a nie tylko na przykład we fragmencie jednym, a zapominamy, że jeszcze jakieś sprawozdanie, o którym przedsiębiorca nie pamięta, a ja rozmawiam z Urzędem Marszałkowskim. Proszę pamiętać, że te sprawozdanie do 15 marca były, chociaż ustawa mówi, że do końca czerwca można je składać, więc bardzo duża praca wszystkich osób. Tutaj akurat działaliśmy też z rzecznikiem MŚP i tam były też przedsiębiorstwa, które są związane z branżą turystyczną, z naszą też targową, bo jednym z członków klastra też są targi, współpracujemy z pozostałymi targami, więc nas to wszystkich żywo dotyczy. Współpracujemy i mamy w firmie, w klastrze też firmy, które się zajmują szkoleniami i wydawnictwami, więc jest to dosyć taki moment, gdzie powinniśmy zacząć działać i myśleć o pracownikach, bo to jest nasze dobro. Tego pracownika brakowało przecież na rynku, tego wyspecjalizowanego. I tu jednym głosem wszyscy przedsiębiorcy mówią, że zależy nam na zatrzymaniu tych wyspecjalizowanych, doświadczonych pracowników. Nie chcemy ich stracić, ale sytuacja jest dramatyczna i nie wiemy, jak będzie za miesiąc, za dwa. I my po prostu robimy wszystko, żeby ich zatrzymać. I państwo miało tutaj poprzez tą tarczę tego dostarczyć. Ta ustawa, która wyszła, część postulatów została zawarta, część nie. Już wiemy na ten moment, że pracujemy nad nad jej nowelizacją i to było też zapowiadane, że w tak krótkim czasie, żeby wypracować satysfakcjonujące postulaty, jest bardzo trudno, więc już zbieramy postulaty do nowelizacji, ale także zbieramy informacje, co nie działa, w jakiś sposób pomóc. I wczoraj mieliśmy też spotkanie z ministerstwami, żeby wiedzieć, tak, Urząd Skarbowy jak działa, gdzie takie praktyczne rzeczy, gdzie przedsiębiorstwa ma coś zgłosić, czy ta administracja tak działa, jak powinna być, czy będą konsekwencje, czy będą kary i to jest priorytetowe. Druga rzecz bardzo ważna to środki zabezpieczające pracowników, bo od tego się zaczęło. 3 tygodnie temu i 2, bo to różnie wyglądało w województwach, przedsiębiorcy zabezpieczali pracowników i siebie, zabezpieczali zakłady pracy, bo nie może być sytuacji, kiedy działa super teraz zakład, bo zakłady działają, bardzo mocno pracują, natomiast nie ma środków zabezpieczenia pracownika. On jest najważniejszy. Zdrowie pracownika, wszystkie normy muszą być zachowane i tu przedsiębiorcy się na tym skupiali, natomiast już mają problem czasami ze zdobyciem środków zabezpieczających, maseczki przeciwpyłowe. Niektóre ceny idą jak najbardziej w górę, no jest to jakby sytuacja trochę rynkowa i trzeba by troszeczkę to przystosować, bo będą dosyć duże problemy, żeby się zabezpieczać. My w klastrze już zabezpieczamy to ofertowanie, że niektórzy się przespecjalizowują i możemy to zrobić. Natomiast nawet takie postulaty padały od nas, od firm związanych z klastrem, że może jak na pierwszym froncie jest oczywiście najważniejszy tutaj są lekarze i pracownicy, którzy są w szpitalach, to jest najważniejsze, ale gdzieś cisi ważne, te cisi walczący, tutaj o tym się mocno mówi, którzy odbierają od nas odpady i potem je zagospodarowują, oni muszą mieć pytanie, może też tak samo jak szpitale, bezpłatnie dostarczane albo dostęp do tych maseczek w takich cenach, że oni po prostu masowo muszą je wykorzystywać. To jest punkt do przemyślenia, natomiast takie postulaty też się gdzieś pojawiają.
Dokładnie, my zapraszamy w imieniu firmy Abrys również Państwa przedstawicieli na nasze szkolenia webinaria, między innymi w przyszły wtorek, 7 kwietnia o godzinie 10 robimy webinarium BDO, a odpowiedzialność zarządu, żeby właśnie przekazać również kadrze menedżerskiej to, jak ta odpowiedzialność ich w tym momencie za pracowników, za obowiązki realizacji zawarte w systemie BDO wyglądają na chwilę obecną. Dziękuję Pani Prezes serdecznie za tą rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję i powodzenia wszystkim życzę w tym trudnym czasie.